W dzisiejszym monoepizodziku porozmawiamy o tym, jak kontrolować postępy w miksie i o narzędziu, które może nam w tym pomóc, czyli Expose 2. Zapraszam. Przystępując do miksowania, od samego początku chciałem mieć narzędzie, które pozwoliłoby mi ocenić, czy idę w dobrą stronę, czy nie. Czyli na przykład robiąc ruch w miksie, chciałem wiedzieć, czy przybliża mnie, czy oddala od celu. Co jest celem? Oczywiście celem są ścieżki referencyjne, które dobraliśmy do miksowania danego utworu. Nawet jeśli mamy świetnie dobrane ścieżki referencyjne, dalej możemy mieć problemy ze względu na to, że wszystkiego słuchamy w kontekście. Nie porównujemy wokalu z wokalem, stopy ze stopą, werbla z werblem, tylko porównujemy całe miksy. I nawet jeśli zlokalizujemy jakiś problem, to dobrze by było mieć coś, co nam podpowie, co z tym zrobić, jak do tego podejść. I tutaj chciałbym powiedzieć o Expose 2. Nie jest to plugin, jest to program, czy może programik. Działa w ten sposób, że wrzucamy do niego miksy i on pokazuje nam wykresy EQ, dane dotyczące głośności, dynamiki, panoramy i wiele innych potrzebnych rzeczy. Natomiast w tym filmiku skupimy się jedynie na wykresie EQ. A więc Expose 2 umożliwia nam porównanie własnego miksu do piosenek komercyjnych. To, jak bardzo pomocny będzie w miksowaniu, zależy od doboru ścieżek referencyjnych. Jeśli naszym celem jest jasny miks, dobieramy jasne ścieżki referencyjne. Jeśli celem jest ciemny miks, dobieramy ciemne ścieżki referencyjne. Ważne, żeby jak najbardziej podobne było instrumentarium piosenek, które dobierzemy i w ogóle im więcej podobieństw, tym lepiej. Nie porównujemy naszego miksu do jednej ścieżki referencyjnej, ponieważ chcemy skupić się na ogólnych trendach, a nie na niuansach poszczególnych miksów. Więc najlepiej wybrać 10 piosenek referencyjnych różnych artystów, wrzucamy je do Expose 2, otrzymujemy 10 różnych grafików i staramy się, żeby nasz miks nie wykraczał poza najbardziej skrajne odczyty tych 10 ścieżek referencyjnych. Czyli żeby był w obrębie trendu, który się wyłoni po wrzuceniu tych 10 ścieżek. Na pewno nie powinniśmy się starać, żeby nasza piosenka na wykresie w Expose 2 wyglądała dokładnie tak samo jak jakaś inna piosenka referencyjna. Tak samo jak nie chcemy, żeby brzmiała tak samo jak jakaś inna piosenka referencyjna. Kiedy włączymy naszą piosenkę wśród innych piosenek referencyjnych, chcemy, żeby po prostu nie odstawała od naszych referencji. Podobnie z wykresem EQ w Expose 2. Chcemy, żeby nie odstawał od innych wykresów piosenek referencyjnych.
Jeśli mamy już miks na zaawansowanym etapie, czyli wszystkie ślady są już wrzucone i obrobione, używanie programu będzie proste. Będziemy porównywać pełne piosenki do pełnych piosenek. Natomiast kiedy mamy miks na początkowym etapie, nie mamy jeszcze wrzuconych wszystkich śladów, używanie programu będzie trudniejsze. Natomiast nie niemożliwe. <laughs> Będziemy mogli poradzić sobie sposobem. Otóż wystarczy znaleźć poszczególne fragmenty w miksach komercyjnych, wyciąć je i możemy pracować od samego początku miksowania. Czyli na przykład kiedy pracujemy nad basem i perkusją i nie mamy jeszcze wrzuconych innych instrumentów, szukamy fragmentów w naszych miksach komercyjnych, w których jest tylko bas i perkusja lub w większości bas i perkusja i porównujemy tylko te fragmenty. Wprawdzie Expose 2 będzie dużo bardziej przydatny w końcowych etapach miksowania, jednak ja radziłbym go używać od samego początku miksowania ze względu na kilka rzeczy. Po pierwsze, nauczymy się, jakie efekty wywołują nasze decyzje w miksowaniu. Więc kiedy dojdziemy do tych końcowych etapów miksowania, będziemy już wiedzieć, co przedstawia wykres i jak na niego wpływać. Po drugie, możemy używać Expose 2 jako wykrywacza złych decyzji. Przynajmniej ja go tak używam. Więc co jakiś czas patrzę na wykres EQ swojego miksu i kiedy podejmę złą decyzję, wierzcie mi, to jest bardzo widoczne. A więc podsumowując, czy Expose 2 jest konieczny do miksowania? Absolutnie nie. Ale mi daje duży komfort. To tak jakbym z kimś siedział, kto mi szepta do ucha w odpowiednich momentach, czy jesteś pewien, że to tak ma być? <laughs> Więc bardzo lubię pracować z tym programem. Jednak trzeba pamiętać o jednym. Nawet jeśli wykres naszego miksu jest najpiękniejszym wykresem kiedykolwiek, to i tak wcale nie jest takie pewne, że nasz miks jest ok, bo to my odpowiadamy za rozdystrybuowanie częstotliwości w obrębie ścieżek. No i ostatnia kwestia, czy jest alternatywa dla tego pluginu? Ja nie znalazłem, chociaż szukałem 2 lata temu, więc od tego czasu sporo się mogło zmienić. No i ja mogłem coś przeoczyć, więc jeśli ktoś zna alternatywę dla Expose 2, proszę dajcie znać w komentarzach. Dzięki.